Dzień dobry Państwu, ja się nazywam Katarzyna Ząbek, poprowadzę dla Państwa dzisiaj szkolenie w temacie decyzji o środowiskowych uwarunkowaniach. Ja zajmuję się decyzjami środowiskowymi od kilkunastu lat w dużym mieście przemysłowym, w którym mamy naprawdę dużo tego typu, tego typu postępowań. No to pozwoliło zebrać oprócz takiej czystej wiedzy, którą łatwo zdobyć, bo wystarczy przeczytać, co w ustawie napisano, również praktykę, a już Państwo, którzy się zajmują decyzjami środowiskowymi dłużej, wiedzą, że jest to wyjątkowo temat pełen niespodzianek. I jeżeli Państwo będą mieli pytania do tego tematu, który jest aktu- aktualnie podejmowany, to bardzo proszę pytać. Tak jak mówię, będę się starała odpowiadać w miarę na bieżąco, oczywiście na wszystkie pytania odpowiem.
Kolejna sprawa to jest przeniesienie decyzji środowiskowej. To jest sprawa prosta. Artykuł siedemdziesiąt dwa a mówi, że decyzję można przenieść na kogo chcemy. Są tylko takie wymagania, że, że muszą być, wniosek może złożyć którakolwiek ze stron, to tutaj nie ma żadnego wskazania, która to musi być, i obie muszą oświadczyć. Jedna musi oświadczyć, że wyraża zgodę na to przeniesienie, ta, która ma tą decyzję, a ta, która bierze tą decyzję, oświadcza, że przyjmuje wszystkie jej warunki w całości.